Niestety stało się. Turcja chce wypowiedzieć jak najszybciej inwazję Syrii. Tej Syrii, w której mieszają się interesy dwóch wielkich mocarstw, Stanów Zjednoczonych i gdzie bardzo aktywna jest Rosja. Posłuchajcie, co powiedziałem już pierwszy raz w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego o wrotach, że będą otwierane. Posłuchajcie.
Na dwa tysiące dwudziesty drugi rok widzę trzy klucze, bo komuś zależy, aby wywołać trzecią W. Pierwszy klucz to będzie Ukraina.
Tak.
Ponownie zacznie się dziać na Ukrainie. Drugi klucz to będzie Syria, Damaszek.
A przed nami?
Turcja. Będzie wiele krajów zamieszanych. A trzeci klucz to Iran, Izrael. Trzy drzwi i trzy klucze, a nad drzwiami napis Wielka W.
Zegar cały czas tyka.